Witajcie, kochane dziewczyny, na naszej sobotniej modlitwie kobiet. Serdecznie pozdrawiam każdą z Was i cieszę się, że jesteście razem ze mną. Zapraszam Was do wspólnego rozważania i czytania Słowa Bożego, a także do wspólnej modlitwy. Przygotowałam dzisiaj dla nas fragment Ewangelii według świętego Mateusza. Zapraszam, żebyście otworzyły razem ze mną Biblię na Ewangelii Mateusza na 14 rozdziale od 22 wersu. Jest to znana historia o tym, jak Jezus kroczył po jeziorze. Zaraz potem wymógł na swoich uczniach, aby wsiedli do łodzi i popłynęli przed nim na drugą stronę jeziora. On miał zostać i rozpuścić tłumy. Gdy to uczynił, wszedł samotnie na górę, aby się pomodlić. Nastał wieczór, był sam. Uczniowie zaś w łodzi daleko od brzegu walczyli z falami, ponieważ wiatr był przeciwny. Około 4:00 nad ranem Jezus przyszedł do nich. Szedł po falach. Gdy uczniowie zobaczyli go idącego po wodzie, przestraszyli się. Myśleli, że to zjawa. Ze strachu nawet krzyknęli. Lecz Jezus zaraz ich uspokoił. Odwagi, przemówił, to ja jestem, nie bójcie się. Wtedy odezwał się Piotr. Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. Przyjdź, polecił. I Piotr wyszedł z łodzi. Szedł po wodzie i zbliżył się do Jezusa. Jednak potężny wiatr przestraszył go i gdy zaczął tonąć, zawołał: Panie, ratuj mnie. Jezus natychmiast wyciągnął rękę, uchwycił go i powiedział: O, małowierny, dlaczego zwątpiłeś? A kiedy weszli do łodzi, wiatr ustał. Ci zaś, którzy byli w łodzi, pokłonili mu się. Naprawdę wyznali: jesteś Synem Boga. Historia opisana w tym fragmencie może przypominać film grozy. Jezus nakłania swoich uczniów, żeby popłynęli sami na drugą stronę jeziora. On idzie się modlić. Jednak w nocy stwierdza, że dołączy do uczniów. Nie wybiera drogi dookoła jeziora, ale drogę na skróty, przez środek wody. Akurat tak się składa, że wieje silny wiatr, są duże fale, jezioro jest wzburzone, uczniowie walczą z łodzią. Jest dość niebezpiecznie, są spanikowani. Być może boją się, że łódka się przewróci, nabierze wody. Chociaż są rybakami, to jednak zdają sobie sprawę z zagrożenia. Wiedzą, że mogą do tej wody wpaść, mogą się utopić. I nagle, gdy walczą z falami, z wiatrem, widzą w świetle księżyca, że ktoś się do nich zbliża. Oczywiste jest, że pierwsza reakcja jest taka, że po prostu się boją. Każdy z nich się wystraszył. Spodziewali się, że Jezus do nich dołączy, ale nie pomyśleli, że będzie szedł przez jezioro.
Wtedy on krzyczy, że mają się nie bać, że to jest on. Ale Piotr dalej nie dowierza, dlatego że mówi takie słowa: Jezu, jeżeli to rzeczywiście jesteś Ty, pozwól mi przyjść do siebie po jeziorze. Jezus mówi: chodź. I Piotr wychodzi na te potężne fale, na ten potężny wiatr i idzie do Jezusa. I rzeczywiście idzie po wodzie. Dzieją się dwa cuda jednocześnie. Piotr idzie po wodzie, wcześniej Jezus idzie po wodzie. Piotr wpatrzony w Jezusa, myślę, że przeżywa niesamowitą ekscytację. Myślę, że pojawiają się w jego sercu myśli tego typu, że skoro mogę chodzić po tak wzburzonym jeziorze, to znaczy, że z Jezusem będę mógł robić wszystko. Pewnie przeżywa niezwykłą przygodę. Wpatruje się w swojego mistrza i jest szczęśliwy. I już jest bardzo blisko. Niewiele trzeba, żeby chwycił go za rękę. Ale w pewnym momencie coś odwraca uwagę Piotra. Myślę, że odwraca twarz. Przestaje widzieć Jezusa. I wtedy pojawia się w jego sercu wątpliwość. Wpada do wody i zaczyna tonąć. Jednak Piotr jeszcze w tym ostatnim momencie, kiedy już tonie, woła niesamowite słowa: Jezu, ratuj! Jezus, nasz kochany Bóg, nasz kochany przyjaciel, nasz Zbawiciel, nie mógł być obojętny na te słowa. Oczywiście wyciąga Piotra z tej wody, razem wchodzą do łódki i w tym momencie wiatr się uspokaja. Jest cisza, nic się nie dzieje. Jezus tylko mówi do Piotra: dlaczego zwątpiłeś, małej wiary? Wiecie, nasze życie może często przypominać taką łódkę apostołów. Płyniemy po wzburzonym często jeziorze, czy nawet morzu. Pojawiają się przeróżne problemy, mniejsze i większe. Boimy się, że pójdziemy na dno razem z tymi problemami. Boimy się, że zatracimy się w tych problemach, że po prostu zginiemy. Różnego kalibru są te problemy, nie będę tutaj teraz o nich mówić, ale często jest tak, że nie jest dobrze. Wtedy widzimy na swoim horyzoncie Jezusa i zaczynamy wypatrywać Go, zaczynamy się do Niego zwracać. Być może to sytuacja, gdy ktoś nam o Nim mówi, gdy ktoś nas do Jezusa przyprowadza, poznajemy Go. A może od dawna mamy z Nim bliskie relacje i po prostu szukamy Go bardziej intensywnie, właśnie wtedy, gdy pojawiają się problemy. Czekamy na Niego.
Obojętnie jaki by to nie był problem, jak wielkiego kalibru, gdy zawołasz do Jezusa, Jezus na pewno odpowie ci: jestem, idę do ciebie. I gdy będziesz wpatrywała się w Jego twarz, to wtedy nagle wzniesiesz się ponad ten problem. Popatrzcie, fale wcale nie ustały, wiatr nie przestał wiać, gdy Piotr szedł do Jezusa po jeziorze. Ale wpatrywał się w Jego twarz i nie widział ani fal, ani nie czuł wiatru, po prostu widział Jezusa. I my podobnie, gdy mamy te wszystkie przeciwności, gdy wiatr wieje nam w oczy, gdy potężne fale smagają nami, gdy wypatrujemy Jezusa, idziemy w Jego stronę i cały czas patrzymy w Jego twarz, to wtedy dzieje się coś niezwykłego. Jezus przybliża się do nas coraz bardziej, a my po prostu idziemy po falach, wznosimy się ponad te problemy. One nie znikają, one dalej są, ale my ich nie widzimy. My niejako jesteśmy ponad nimi. Zbliżamy się do Jezusa, jest cudownie, jest niezwykle, doznajemy niezwykłych rzeczy. Może fizycznie nic się na początku nie zmienia, ale zmienia się coś w nas, w naszym sercu, w naszych myślach. Zaczynamy ufać, zaczynamy kochać coraz bardziej, zaczynamy przeżywać niezwykłe chwile z Jezusem. Być może nawet w tych problemach możemy być szczęśliwe, bo patrzymy na naszego Mistrza, Mistrza, który nas kocha i który jest coraz bliżej nas w tych naszych bliskich relacjach. Tak samo było z Piotrem. Możemy przeżywać niesamowicie ekscytujące chwile, zapomnieć nawet o tym, że wkoło piętrzą się problemy. Naprawdę, tak jest. Ale wiecie, przychodzi taki moment, kiedy coś albo ktoś, jakaś okoliczność, jakiś człowiek nagle powoduje to, że odwracamy naszą twarz od Jezusa. Jeżeli tylko odwrócimy twarz od Jezusa, to wtedy nagle widzimy to wszystko, co jest wokół nas. Widzimy te potężne fale, czujemy na sobie ten potężny wiatr, który nas smaga i po prostu zaczynamy tonąć. Pojawia się wtedy też wątpliwość, czy Bóg aby na pewno mi pomoże. Już tyle się modlę. Czy Bóg aby na pewno mnie uratuje. Już tyle czekam na rozwiązanie mojej sprawy, a nic się nie dzieje. Gdy pojawia się wątpliwość, zaczynamy tonąć. Te problemy pochłaniają nas coraz bardziej. Sprawiają, że wciągają nas wręcz, tak jak bagno, do środka i nie potrafimy już same wyjść. Ale jeżeli w tym momencie zawołamy do Jezusa: Jezu, ratuj, On nas nie zostawi. I to chciałam wam dzisiaj powiedzieć, żebyście o tym pamiętały, że nawet wtedy, gdy stracicie z oczu Jezusa i pojawi się w waszym sercu wątpliwość, że może Bóg wcale nie wysłuchuje każdej mojej prośby, że może On wcale nie słyszy, gdy do Niego wołam.
Gdy zaczynacie tonąć, pamiętajcie o tym, żeby w tym momencie zawołać: Jezu, ratuj! A On na pewno chwyci was w swoje ramiona i na pewno razem z wami wsiądzie do waszej łodzi. I zobaczcie, wtedy wiatr całkowicie ustał, wtedy jezioro ucichło, stało się zupełnie spokojne. Może zostało tylko parę kroków, żeby już Jezus wziął cię w swoje ramiona. Nie pozwól, żeby cokolwiek odwróciło twój wzrok od Jego twarzy. Nie pozwól, by wątpliwości zaczęły targać twoim sercem. W liście do Hebrajczyków w 6 rozdziale od 13 wersu możemy przeczytać: zauważmy dalej, że gdy Bóg składał Abrahamowi obietnicę i nie miał nikogo większego, na kogo mógłby przysiąc, przysiągł na siebie samego. Oświadczył: zaręczam, że ci pobłogosławię i rozmnożę cię obficie. A ponieważ Abraham cierpliwie czekał, otrzymał to, co było treścią obietnicy. Ludzie bowiem przysięgają na kogoś większego. Przysięga zamyka każdy ich spór. Dlatego Bóg, chcąc mocniej przekonać dziedziców obietnicy o niewzruszoności swego postanowienia, poręczył je przysięgą. Uczynił tak, abyśmy dzięki dwom niezmiennym posunięciom, co do których niemożliwe jest, aby Bóg zawiódł, my, którzy ocaleliśmy, mieli mocną zachętę do uchwycenia leżącej przed nami nadziei. Trzymamy się jej jako kotwicy duszy, pewnej i niewzruszonej, sięgającej poza zasłonę, gdzie jako przewodnik wszedł w naszym imieniu Jezus, stając się na wieki arcykapłanem według porządku Melchizedeka. Bóg złożył Abrahamowi i jego potomstwu obietnicę, że na wieki będzie mu błogosławił. Bóg przysiągł, że dopełni tę obietnicę, że wypełni ją. Dlatego pamiętaj, że Bóg chce ci błogosławić. Poręczył swoją obietnicę przysięgą. To jest niesamowite, dlatego że jest to pewne. Wszystkie obietnice Boga są pewne i są niewzruszone, bo Bóg poręczył je przysięgą. W innym fragmencie, w Księdze Liczb, w 23 rozdziale, w 19 wersie jest napisane, że niemożliwe jest, żeby skłamał Bóg, bo Bóg nie jest taki jak człowiek. Bóg nie kłamie. My często patrzymy na Boga i mierzymy, przykładamy do Niego swoją miarę, miarę ludzką. Ale Bóg nie kłamie, On nie jest taki jak człowiek, On nie zmienia zdania, On nie łamie obietnic. Dlatego możemy być pewne tego, że jeżeli zawarłyśmy, On zawarł z nami przymierze, a my odpowiedziałyśmy tak na to przymierze, On chce nam błogosławić, On chce dla nas tylko dobra.
Nie możemy wątpić, bo jeżeli wątpliwości będą zakradały się w nasze serca i że będziemy traciły z oczu Jezusa, wtedy zaczniemy po prostu tonąć w naszych problemach, w naszych przeciwnościach. Kochane dziewczyny, zapraszam Was teraz do wspólnej modlitwy, ale pozwólcie, że rozpocznę ją słowami z Ewangelii Marka z 11 rozdziału, 23 wers. Zapewniam Was, ktokolwiek powiedziałby tej górze, podnieś się i rzuć do morza, i nie wahałby się w swoim sercu, lecz wierzył, że na pewno stanie się to, co mówi, spełni mu się. Dlatego mówię wam, wierzcie, że otrzymaliście już to wszystko, o co modlicie się i prosicie, a spełni się wam. Te słowa mówi Jezus. Kochany tatusiu, ja dziękuję Ci za to, że posłałeś Jezusa. Że posłałeś Jezusa, który jest pośrednikiem lepszego przymierza, który za nas wszedł, za zasłonę, żebyśmy miały przystęp do Ciebie. Dziękuję Ci za wszystkie obietnice, które dałeś w Twoim słowie, za to, że poręczyłeś je swoim słowem, za to, że one są pewne i niewzruszone. I ja sprzeciwiam się każdej wątpliwości, która pojawia się w sercu. Sprzeciwiam się każdemu zwątpieniu, które pojawia się w sercu, gdy nie widzę rozwiązania od razu tej rzeczy, o którą się modlę. Panie, przymnóż nam wiarę i daj nam modlić się, wierząc w to, że już otrzymałyśmy to, o co się modliłyśmy. Bo Panie, to są Twoje słowa, to są Twoje obietnice, a Twoje słowo jest prawdą, bo Ty nie jesteś taki jak człowiek, żeby kłamał. Chwała Ci, Wszechmogący Boże, chwała Ci za to, że wybrałeś Abrahama, za to, że mówiąc mu, że jego potomstwo będzie jak piasek nadmorski, widziałeś też każdą z nas i zawarłeś z nami przymierze. Widziałeś, że będziesz chciał nam błogosławić, że będziesz chciał zapewnić nam dobre, obfite, pełne błogosławieństwa życie. Dlatego, Boże, sprzeciwiamy się, ja się sprzeciwiam w imieniu Twojego Syna Jezusa Chrystusa każdej wątpliwości, każdemu załamaniu w wierze. Ale Panie, jeżeli cokolwiek takiego pojawiłoby się w naszych sercach, daj nam zawsze zawołać do Jezusa: Jezu, ratuj. I z ufnością czekać, aż Jezus weźmie nas w swoje ramiona i wsiądzie z nami do łodzi i uspokoi morze i fale. Za to Ci dziękuję, za to jestem ogromnie wdzięczna, bo nie muszę się bać, bo mogę Ci ufać.
Bo nadzieja jest mocno zakorzeniona w moim sercu, zakotwiczona w to, że jesteś dobry i chcesz tylko dobra dla mnie, dla każdej z nas. Tobie cześć i chwała na wieki. Się modlę o to przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa w Duchu Świętym. Amen. Kochane dziewczyny, dziękuję Wam za tę wspólną modlitwę. Pozdrawiam każdą z Was. Zachęcam do tego, żebyście dawały łapki w górę, żebyście pisały komentarze, żebyście przesyłały te filmiki dalej, żeby było nas po prostu jak najwięcej. Tych, które oddają chwałę naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię każdą z Was w imieniu Jezusa. Do zobaczenia za tydzień. Pa, pa.